Kolejne zadanie egzaminacyjne realizowane na placu manewrowym to ruszanie z miejsca do przodu na wzniesieniu. Po zatrzymaniu pojazdu na wzniesieniu osoba egzaminowana musi zaprezentować, że potrafi ruszyć z miejsca do przodu w taki sposób, aby silnik nie zgasł, a pojazd nie stoczył się do tyłu o więcej niż 20 cm.
W przypadku niepowodzenia tego zadania w pierwszej próbie osoba egzaminowana może powtórzyć to zadanie.
Synchronizacja czynności w postaci zwalniania hamulca pomocniczego względem puszczania pedału sprzęgła jest niezwykle ważna w tym zadaniu. Zbyt wczesne puszczenie sprzęgła względem zwalniania hamulca pomocniczego spowoduje unieruchomienie silnika, a zbyt jego późne zwalnianie spowoduje, że pojazd toczy się do tyłu.
Po wykonaniu zadań na placu manewrowym przystąpimy do egzaminu w ruchu drogowym.
Dobrze, Pani Anno, kolejne zadanie, ruszanie z miejsca do przodu na wzniesieniu. Wjechać. Zatrzymać proszę. Zaciągnąć hamulec awaryjny i zwalniając go ruszyć do przodu. Dobrze, Pani Anno, kolejne zadanie, ruszanie z miejsca do przodu na wzniesieniu. Proszę wjechać. Zatrzymać proszę. Zaciągnąć hamulec awaryjny i zwalniając go ruszyć do przodu. Proszę bardzo. Zwalniając go ruszyć do przodu.
Zadanie ruszanie z miejsca do przodu na wzniesieniu. Najczęściej popełniany błąd w trakcie wykonywania tego zadania to silnik pojazdu gaśnie. A dlaczego? No na kursie było dobrze, tu jest źle. No dochodzi ten stres i osoba, chcąc opuścić hamulec awaryjny po ustawieniu już sprzęgła, tak się skupia na dźwigni hamulca awaryjnego, że nie panuje nad lewą nogą i puszcza sprzęgło. Efekt? Silnik gaśnie.